Nie.
Witajcie, drodzy widzowie, z tej strony Axemis i dzisiaj jestem z Mypylysy oraz Sypylmy.
Siema, siema.
Przywitajcie się, siema, siema.
Elo, elo.
Siema.
Dobra, Mypylysy, lecisz po piłkę, gramy rankedy i wbijamy dzisiaj dla Szymona rangę. To jest pierwszy odcinek tej serii.
O, dzisiaj ja będę kierował.
Jeżeli wam się spodoba, jak gram sobie w Rocket League ze znajomymi takie rankedy lub jakieś customy, no to dajcie łapkę w górę.
Akurat, oj, sorry.
Łapka w górę. Jeżeli jeszcze nie zdążyliście, to subik z dzwoneczkiem jest.
Dobra, mam kolce.
Ja też mam kolce. Odpalone.
Dobra, dobra, gościu jeden jest spoza gry.
Niestety. O nie.
Coś sobie nie radzicie.
No i koks.
Nice.
Czy ja... Ta piłka była ile?
A ja tą kolce, ja miałem tylko kolce złapaną chyba.
108 metrów na godzinę. Patrzcie, jaka szybka ta piłka była, patrzcie. <laughs>
To nie.
Jeszcze przyspieszenie zdążyłem dać. Dobra, lecę ja.
Leci Axemis.
No tak, to tak. <laughs> Jeszcze gościa w powietrzu. A że oni grać nie umieją? O, w końcu.
Ta piłka się tutaj od ściany odbija, to tak daleko leci.
No, to jest czasami plus, czasami minus. Patrz. <laughs>
No ty, no i przecież to był mój gol.
Nie ma, ja muszę kierować na odcinkach. Ja muszę kierować na odcinkach. <laughs>
Co to miało być?
Ja muszę kierować na odcinkach, koniec tematu.
A mnie kierować.
Nie, bo ty wbijasz dzisiaj rangę pierwszą, a ty to sobie możesz wbijać kiedy chcesz, ale my ci pomagamy. Ja cię kieruję. O kurde. Mati, weź to wybroń w prawo. Żebym patrz, miał kamerę nad piłkę.
Wszyscy do piłki lecą.
Gość dostał przyspieszenie przez to, źle strzelił chyba.
No nie.
Czy tam jest piłka. Dobra.
Gościu we mnie wjechał. <laughs>
Mamy to w takim średnim opanowaniu.
Oby.
Nice, Mati. Macie tam piłkę do przodu.
Ma tą przystawkę taką.
Ja mam za 2 sekundy moc.
O, o.
Kolce mam, kolce też mam.
Gościu ma kolce właśnie, udało się. Ale w którą stronę, Szymon?
Kurde, nie to.
Szymon, tutaj teraz.
No nie wiem, miałem przyspieszenie.
Oj, oj.
Aj.
W którą stronę? Pokaż mi.
No dobrą.
<laughs> Bardzo! Takie dośrodkowanie perfekt dla niego było, nie?
Co ja odwaliłem?
Bardziej co Szymon odwalił. <laughs> Szymon, a ty zdobywasz rangę po trzech meczach, nie? Tak jakby.
Cicho.
Więc wypadałoby. Właśnie, możemy się pochwalić rangami. Ja mam platynę trzecią, dywizję drugą. Mypl ma Golda 4, dywizję... Nie, Golda 3, dywizję czwartą. I Sypymy nie ma rangi. I ogólnie wbijamy mu dzisiaj rangę w tym odcinku.
Idź naszą bramkę.
Dawaj, Szymon. Jeżeli chcecie jakieś trójki, dwójki lub solo rankeda, to piszcie w komentarzu. Może też jakieś customy śmieszne. Właśnie wbijajcie na live na Twitchu, tam jest szansa, że będą customy rocket league'owe, więc jeżeli będziecie i napiszecie na czacie, że chcecie, to no będziecie, no tak to powiedzieć.
Albo ci dał mi nitro, ale kurde.
Uwaga. Nice. Ktoś dobrze przybił w każdym razie. Gratulujemy. <laughs>
Ja już miałem pięścią dobijać.
Ej, ale czajcie, że to moja bramka. Patrzcie, dlaczego to moja bramka jest, patrz.
Bo to ostatnio dotknąłeś.
Nie. Freeze, frizowałem piłkę. <laughs> Mistrz zabierania goli.
Dobra.
Lecę.
Sorry. Trzeba było mówić, że byłeś. Nie wiem, czy ja to zepsułem, czy nie, ale mam nadzieję, że nie. Chyba nie, bo oni coś tam to odbili. Jeszcze tak.
A gość stał obok mnie i się tepnął.
<laughs> Gościu uratował bramkę.
<laughs> Ja chciałem podać do środka, ja chciałem być miły.
Pa.
Ja chciałem ci podać, Mati, do środka, patrz. <laughs> Ach, piękna gra.
Dobra.
Rocket League to taka piękna gra.
Leci któryś no.
No.
Kurde.
Ale że wy tak kick-offa przegrywacie.
<laughs> No ale że nawet ty akcji mi się trafiłeś.
<laughs>
S.
Znowu byłem, dzięki mnie znowu ta bramka była. Patrzcie, gościu mógł to obronić, czekaj. Patrzcie na tę powtórkę. Mati strzelił na pustą, nie? Gościu mógł to obronić, a ja gościa wywaliłem z buta. <laughs> Piękne. Bo gościu, to dobra, wygraliśmy przez podanie.
Aż tak szybko?
No, to będziemy mogli 3 gry dzisiaj zagrać. Na odcinku.
O.
Dobra. O, platyna 2, dywizja trzecia.
Nie jak zyskami.
Mam platynę. S.
Brawo. A ja mam platynę drugą czy trzecią? O, mam trzecią, dobra. No to szukamy znowu Rambla. O, masz platynę, brawo.
Wiedziałem, ale okej.
Ja to będę miał lepszą rangę od Mercedesa, <laughs> będę miał platynę 2.
Ja myślę też, że Szymon będzie miał platynę 2, bo grał tylko z nami, a my tylko z Pulsem grałeś i chyba przegrałeś tam 2 mecze, nie wiem. Dobra, moja ulubiona mapa chyba. Tak, to ta, środek miasta, dobra. Ja ją biorę, rozumiem. Dobra, to jest mój mecz chyba, to jest mój przedmecz o diament, więc się skupmy, bo to jest mój... Jeszcze dwa mecze, jeszcze wygram dwa mecze i będę miał diament, więc no.
Ty jest lepiej.
Skupiony.
Dobra, oni nie wykazują jakiegoś wielkiego skilla, ale my też, patrząc na to, co wy robicie.
No rzeczywiście.
No! A więc świetnie się zaczyna. Taka przebijanka tam była. I gościu nie lobnął. Tak. Dobra, lecimy. Szymon. Mati, idź po prawego, ja po lewego pójdę.
A, no chwila.
To idź teraz i przy okazji piłkę weź. Brawo. Dobra, on to nie obroni tego.
Kurde, a tak pięknie było.
Myślałem szczerze, że ty tu trafisz. O, uważajcie, gościu idzie. Taka średnia rękawica, bo gościu Arielem to weźmie.
Wiem.
Żartowałem. Ja myślę, że oni są za dobrzy, oni pewnie nie są.
Na środek dałem.
A, są kolejny oszukuje.
Kurde no.
Czekajcie. Iż mieć kolce, jakby co. To znaczy po niemiecku ja mam kolce, jak to się mówi. Tylko co on z tym tornadem zrobi? Ale pięknego Ariel coś tam dał.
No dzięki.
Prawda. Podobało mi się. No nie, trolkę miałem.
No i gdzie on tą piłkę zamroził?
No patrz na to.
Ja zamroziłem.
Ja bym doleciał.
XD.
Bym się chciał. Brawo,
Nie.
Samobój.
Szymon. <laughs> Brawo.
Brawo.
To ktoś mnie pchnął. Ja bym tam nie wleciał.
Nie, nie pchnął cię nikt. W tym problem.
Brawo.
Oby się okazało, że jak ktoś mnie pchnął. Ta, Adamis mnie pchnął.
<laughs> Nie!
Ale i tak strzelił samobója.
Nie, ja bym nie strzelił,
Bo ty najpierw
Strzelił.
Adamis mnie pchnął.
byłybyś, strzeliłbyś.
Nie.
Bo ty uderzyłeś piłkę przed tym, jak ja cię uderzyłem, a nie po tym.
Nie.
Dobra, jeden był ławka. A nie.
A tak, że się i tak było przy siebie.
Tak. Obalcie najlepszego w teamie, prosto.
No i gola mają.
No jak gola. Ja im nabiłem piłkę.
A, nie mają.
No teraz zróbcie tak, żeby oni nie mieli.
Dał mi nitro, serio.
Dobra. Brawo.
A tą przystawkę.
No się zauważyłem, że wypadałoby to wybić. Brawo.
No, wywaliło mnie w powietrze.
Dobra, ma się problem.
Podaj blisko do bramki, ja będę stał w bramce i strzelę. No.
Ajajaj. Myślałem, że to się jakoś dokręci. Czekaj. Kontroluję piłkę.
Mam kolce.
No nie. O, magnesem to weźmie, wiecie o tym.
Ja też mam kolce.
Szymon, bierz to.
Serio uruchomiłem kolce.
Haha! Patrzcie na to!
XD.
Macie piłkę. Dobre. Aj, nie dobre. To się dobre było, ale nie dobrze to. <laughs> Nie. Mam Freeza.
A coś, aha. Dobra.
Macie piłkę. Ajajaj. Nie w tą stronę, Mati, zawsze do bramki wjechaj tym. <laughs> Wjeżdżaj z tym bramki, do bramki, a nie tego. No nie, no ja diamenta nie będę miał przez was. No bas. Nie.
Ja nie wiem, co się dzieje. Po co to tornado odpaliłem?
Dobre pytanie.
Mam magnes. Trafię. Trafi.
Ale oni zdążą to wybić.
Ale ja koks jestem.
<laughs> Nie gadaj. To była najwolniejsza bramka. Ile ona miała piłkę? 23 metry.
23 metry na
<laughs>
Jeszcze nie wybronił tego.
No właśnie, nie zdążył. Właśnie po to Mati odpaliłeś tornado, żeby nikt nie był na bramce. Jak się pyta.
No właśnie.
No.
Piłka jest po ich stronie, możemy lecieć.
No, może.
No, lecimy.
No, lecimy. Jest!
S.
Asyst.
<laughs> A ja strzeliłem
Co?
Dobra, wyrównujemy.
znowu.
Dobra, w tamtym meczu ja wszystko zabierałem. W sensie, no.
Nie no, 70 punktów.
Ja zamroziłem piłkę, a wy wlecieliście no.
<laughs> Ale ja dostałem asystę, więc S.
I czy ja...
Dobra. Lecisz na tyle sobie po piłkę, ja lecę po lewego, po prawego. Mówiłem, że cię jest.
Ale idealnie.
Jeszcze, żebym wam dośrodkował?
No nie!
Oczywiście tego, żeście nie trafili. Gotowy. Czekajcie, wepchnijmy go do bramki. Ajej. Jakbyśmy wepchnęli go do bramki, byłoby koks, sorry.
Jak samobój. Samobója strzelił.
Jeszcze ja mam gola, hehe.
Dobra, comeback is real, JD.
Pa samobuja, jak samobuja strzela.
Już mam 3 gole.
Czekaj, co on zrobił? Ja go dałem z buta i go przyspieszyło. I przez to trafił w piłkę. Nie gadaj. Czekajcie, najlepsza taktyka to Bog. No i teraz wy to bierzecie.
No w tym, jakie jest piłka na siebie, to ja nie umiem bronić.
Dawaj, Mati. Dobre. Dawaj, Szymon, Ariel.
Mam kolce.
Ja też właśnie.
Mam pięść.
Nie!
Ja już kolce odpalałem, chciałem ci tą piłkę przejąć, ale... Nie, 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 nie.
A, miałem Freeza! Nie zdążyłem użyć Freeza. Ale że ja go nie trafiłem ani w piłkę?
A ten magnes jak długo trwa?
Kurde, to było blisko. Freeza tu miałem, nie? Gdy już dobijał piłkę. Ale pewnie wy byście w nią wjechali po prostu, więc no, <laughs> ja wiedziałem. <laughs>
Lecimy.
Lecimy, dokładnie. Robert Lewandowski.
Nara. Nie ma takiej piłki u mnie. Myślałem szczerze, że ja sobie samoboja jakieś takie strzelenie robię, ale... S?
<laughs> Dobrze, jakich robi. Jeszcze typka rozsadziłem.
Czekaj.
Będzie widać, jak typa rozsadziłem.
Co się stało? Co się stało? <laughs> Dobrze, że magnes miałem, bo bym ich nie porobił.
Jeżeli tam trzech było i nikt nie trafił, co nie?
Nie, ja ich wszystkich oczekiwałem, o to chodzi. Prime Brazil. 4-3. Autobus. No kurwa.
Kurde.
Dawaj, mamy.
Serio.
Dobre dośrodkowanie by było, gdybym był wstawiony. Ja mam tą trolkę, więc jeszcze jest szansa, że wybiję piłkę, jaj. Ale... Dobra, jeszcze mają szansę. Dobra. Jeszcze jeden mecz. Dobra gra, dobra gra. Szymon w końcu zaczął kierować.
Grać.
Jeszcze jeden mecz i mam diament, więc no, ja mogę mieć diament. Szymon może mieć platynę 2, Mati ma już platynę 2.
A jak?
Mati, jak ty masz platynę 2 już?
To będę miał platynę 3, haha.
No mówiłem ci, że jeszcze jeden mecz i mam platynę 2.
To nice. A jaką miałeś dywizję na platynie 2?
Nie wiem jak, ale mam. A to czym... A nie wiem. Bo ja po goldzie dostałem od razu platynę.
Dobra.
Platynie 1, platynę 2.
Czajcie? Widzieliście to, widzowie?
Znaczy co?
Widzieliście to, widzowie? On miał golda przed chwilą, zagraliśmy dwie gry i miał platynę 2.
Dwa mecze temu.
No przed chwilą, czyli dwa mecze temu. No mówię, chciałem powiedzieć, że dwa mecze zagraliśmy i że platynę zdobył. Nie wiadomo jakim cudem. W sensie dwa oczywiście. Bo jedynkę teoretycznie dwa.
Kurde.
Aj.
Magnes mi nie zadziałał.
To się zadziałało, ale magnes jest taki broken trochę. Ale że ja piłkę nie trafiłem. Dobra, magnes.
O nie, o nie, o nie.
Magnes mamy. O, tepnął mnie. To może i lepiej. Nice rękawica.
No, ja mam tą rękawicę, to jak będzie piłka pod bramką, to strzelę.
Ale gościu ma fajny samochód, taki shuriken z niego lecą.
Nie wiem, o czym ty gadasz, ale tak. Niepotrzebnie ta rękawica, bo chciałem powiedzieć, że mam kolce, ale widzę, że rękawica i dałem sobie.
Dobra.
Dobra. Nice.
To teraz się popisz tymi kolcami.
Nie. Wolę zostać zdetonowany. Nadal mam kolce.
No czemu ja gościa przyciągnąłem, też piłkę przyciągnąłem, gość miał kolce i... No nieważne.
No bo kolce są mocniejsze od przyciągaczy.
No i drugi raz we mnie wjechał.
Dobra, oni nie umieją trafić pustą bramkę. Dobra.
Aj, że miał rękawice, takiego farta miał. Że miał rękawice tutaj. Kto to zrobił w ogóle?
Nie wiem.
Ładnie to zrobił. Dobra.
Nie no, sposób taki jest u nich, że ja się kręcę.
Lecimy. A ty musisz 10 meczy wygrać, czy 10 zagrać, Szymon?
Ja muszę zagrać 10, zagrać.
No to nie jest jak w sensie, no.
A nie wiem, czy wygrać, czy zagrać.
Czy i tak w tym odcinku będziemy wiedzieć, jaką rangę ma Szymon. Jej. I może będę miał diamenta. Co było?
Mam kolce.
Ja też mam.
Lecisz.
Dawaj, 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 daj piłkę na środek.
Podskocz! Ajajajajaj, mówię wam, podskakujcie zawsze przy takim czymś.
No to podskoczę następnym razem. O ile będzie następnym razem.
Podskocz. Aj,
Ten problem. Nie!
jak nie, jak tak.
Nice!
Jak nie, jak tak. Ale tutaj właśnie wiedziałam, że to może być słupek, <laughs> ale Szymon mnie odbił i dzięki temu miałem szansę dojść do piłki. Kto mnie tam odbił? Kto ze mną czołówką się odbił?
Dobra, lecę w piłkę.
Dobra. Lecę w piłkę. Nice.
Prawie.
Nice. Macie tam szansę. Nice.
W typka wjeżdżajcie w typka, no!
Ajajaj.
Ty co to powinieneś wjechać w typka? Ciekawe, co ty robisz tam na tyle?
No wiesz, jestem pod ich bramką.
Ładnie mu się to odbiło. Nie no. Trzeba było wślizgiem wjechać w typa, ale pewnie i tak by wleciała piłka do bramki, więc ciężka sytuacja to jest.
Szymon, dawaj.
Lecę, lecę.
No.
Lecisz.
Twój moment. Twój moment trwał. Macie ty to odwieźć pod naszą bramkę.
Wiem. Co ty nie powiesz?
No, niewiarygodne.
Mam Freeza.
Tą pięść.
Ja mam trolkę.
Dobra, nie ma typa. Nie ma drugiego typka. Chodź, trzeci typek.
To strzelajcie. No nie.
Robię pentakilla. Nie ma trzeciego typka.
Nie, no co jest nie tak?
Ja w ogóle tutaj ludzi rozjeżdżam, a wy odwalacie coś.
No bo chłop był z kolcami, ktoś idzie.
Grupa opuszczono grupę, lol.
No, bo opuściłeś grupę, ale to buguje się, dobra. Trzeba się skupić na tym, żeby wygrać ten mecz i kończymy odcinek. O Jezu, ale najpierw to ja muszę Ariala zacząć trafiać. Przydałoby się. Uwaga, to leci w naszą bramkę. To się w okolicy, dobra, nice. <laughs> Walnąłem chłopa butem i on trafił w chłopca.
Ja w powietrzu zamroziłem, oni w to wlecieć nie mogą.
No spoko.
Weźcie typka.
No ale zrozumcie, że oni mają dwie oni dostają takie dobre moce. Oni dostali dwa, dwóch dostało kolce.
No wiem, kolce co chwilę.
Kolejny ma kolce u nich.
Leci.
Dobra.
Damiec.
Poddaję się, nie? Ten magnes jest gównem.
Dośrodkowałeś im, brawo.
Nie ma za co.
Nie ma za co. Mam Freeza oczywiście. Wszystkich mocy, jakie mogę dać, dostałem Freeza. Po to, że się nad nią napisało przejdzie teraz. Oj, oj. Czekajcie, ja zamrożę, może w jakimś specjalnym momencie, na przykład teraz. No i oczywiście kolce!
Nie.
Nie.
Ale co jest nie tak?
Ale co jest nie tak? Oni w kółku kolce mają.
Oni mają kolce, no.
Oni w kółku kolce mają. Gdzie nie spojrzysz, to wszędzie kolce.
Teraz my
A poza tym jak się nie wyleciało?
Ej. No właśnie.
Jak ją walnąłem w tą piłkę?
Też chciałbym wiedzieć. Rocket League fix your game, thank you. Dobra.
Zgłaszam serwer.
Nie, minuta 18, mamy szansę jeszcze wygrać.
No, 3 gole ciężko będzie.
Full offense. Full offense, panowie. Trzeba uwierzyć w nasze skille bez super mocy.
Nikt strzela gola.
Mówię coś, Mati?
Mam tornado, nie wiem.
Jak niszczę wszystko. Blisko było. Dobra.
No i co, i zamiast teraz mieć kolce, to nie będę miał kolce.
Mam teleporta oczywiście.
No bez jaj.
Oj. No Adamiec, po co ty to ruszyłeś?
Też.
No po co przecież...
No i oczywiście.
Jak gdyby nie free... No i teraz mam kolce. Jak piłka jest pod naszą bramką.
Dobra, z chęcią wam pomogę.
<laughs> Dobra. To jest GG, nie będzie diamenta w Rumblu. Nie no, nie, no dobra, możemy się poddać. GG.
Mati, podaj.
Mać podaj mecz, ma co? Chyba 20 sekund, 4 bramek nie przyjmiemy. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Niestety widzicie przeciwników, którzy triumfują przeciwko nam.
Ale nie mam rangi jeszcze.
Jak nie masz? Masz platyna 1, ja...
Ale, o, mam rangę, czekaj.
O!
Platyna 1.
Mam platynę 3, nie spadłem z dywizji 6. Dobra, dziękuję wam za oglądanie.
A ja spadłem.
Siema.
Pa.